Vladan Kovačević, najlepszy bramkarz sezonu PKO BP Ekstraklasy, drugi rok z rzędu. Vladan, jakie to jest uczucie dla ciebie po raz kolejny odbierać tę nagrodę?
No, dla mnie to jest ogromny zaszczyt, bo dwa roku rzędu być najlepszym bramkarzem Ekstraklasy to jest <laughs> niesamowita sprawa i ja wiem, znam, jakie też mam rywalizację tu, jaka konkurencja jest i jestem bardzo dumny i szczęśliwy, że ta nagroda jest w tym sezonie też u mnie. Ale też chciałbym sobie podziękować wszystkim, którzy pracują w klubie, trenerom, moim kolegom w drużynie, bo myślę, że bez nich i jego wsparcia ta nagroda nie by była tutaj w moich rękach. I szczególnie chciałbym podziękować Marekowi Papszunowi, bo trener, od którego dużo nauczyłem i jestem dumny, że byłem u Rakowie i mam mistrza Polski za takim trenerem, jak jest Marek Papszun.
No właśnie, Vladan, to jest piękny okres dla nas wszystkich, dla wszystkich kibiców, dla was, dla zawodników. To jest tak naprawdę spełnienie marzeń. Do ciebie już kiedyś rozmawialiśmy chwilę po tym, jak to mistrzostwo zostało przyklepane, ale wtedy jeszcze nie czułeś, że udało się tego dokonać. Teraz już trochę czasu minęło, była mistrzowska feta, tysiące kibiców, mieszkańców Częstochowy w samym centrum. Teraz już możesz powiedzieć, że dotarło, że jesteśmy mistrzami Polski?
Teraz mogę. Było dużo emocji jest ten wieczór, bo naprawdę pierwszy raz w historii Rakowa zrobiliśmy mistrzostwo i naprawdę myślę, że każdy zawodnik, każdy pracownik klubu jest dumny i wszyscy się cieszą, bo ten wieczór był no do zapomnienia.
Vladan, raz jeszcze wielkie gratulacje, trzymamy kciuki za kolejne nagrody indywidualne i oczywiście drużynowe.
Dziękuję bardzo. Miłego wieczoru.